Tesco, dla analfabetów i bezdomnych żoli. Sok Tescoliko smaku zgniłych jabłek. Najlepszy na prezent dla teściowej. Nietestowany na lodziach. W opakowaniu nie ma soko. Nie pić. Bo inaczej możesz już być pod ziemią. Polecany przez Mietka Żola. Cena 4 555 546 peso. Cukierki Pisoar 2. Cukierki są wykonane z kwasu siarkowego o smaku kakao. Nie jeść. Idealne, jeśli chcesz mieć spierdolony żołądek. Rekomendowane przez robaczki wpierdalaczki. Cena 10 tysięcy fińskich dolarów. Super nowoczesna gra FIFA 1220. Gra została zjebana przez pracownika Reala. W opakowaniu nie ma płyty. Jeśli chcesz mieć całego kompa, to nie wkładaj gry do napędu. Obsługuje napęd CD, TRTR. Gra polega na rozpierdalaniu piłkarzy przez Chrisa. Cena za ten badziew to 22 222 dolary. Kampinowskie pomarańcze firmy Odłap się. Super jakość gwarantowana przez Olof. Nie jeść, jeśli chcesz być w drogim świecie. Wpierdol je wszystkie. Waga to 0,000003 g. W środku jest zgnilizna. Cena 9 999 999 zł i 99 groszy. Rewelacyjna herbata. Sekundka. Rekomendowana przez pracownika Biedronki, który to wypił i pożegnał się z życiem. Nie pić, w środku znajduje się kwas żołądkowy Mietka Żola. Jeśli dodatkowo kupisz dwie sztuki, to jedną weźmiemy ci gratis. Promocja, aktualna cena 100 tysięcy dolar, obniżona cena 10 miliardów dolar. Wentylator firmy Wolne Obroty, zaskakująca szybkość -1 obrot na minutę, gwarancja na 1 sekundę. Jeśli chcesz mieć chałupę w Czarnobylu, to go włącz. Podłączenie do prądu grozi śmiercią. Cena. Ten szajs dajemy za friko. Nowoczesny monitor firmy Gówniana Elektronika. Posiada ekran 60 cali, lecz jest rozpierdolony. Monitor posiada system Windows 100, który nie działa. Posiada 9 999 999 martwych pikseli. Cena za to gówno to 100 tysięcy chińskich sztolców. Napój energetyczny Super Mario. Nawet żole tego nie piją. W środku znajdują się mochomory z Mario. Najlepsze, gdy jesteś spragniony. Skład 70% rybiego gówna, 20% sikow Mariana i 10% mochomorów. Cena 2200 chińskich rubli za 1 ml. Dezodorant Tesco do fukania w śmietnik. Dezodorant idealny do wypierdolenia w kosz. Zapach po to. Jeśli chcesz pryszczy na całym ciele, to się tym popsikaj. Dezodorant zawiera ATT, HIV, Ach 1, N, 1, więc radzimy lepiej tego gówna nie stosować. Cena dwukropek ona z tego nie kopicie. Ha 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 ławeczka do stania. Siedział na niej sam Mietek Żol. Została posikana przez pracownika Tesco. Wpierdol mo za to, ale chuj mnie to. Odźwig to 1 gram. Dodatkowo liście, za które trzeba zapłacić w Żabce. Cena dwukropek jeszcze choje nie dowieźli. Przedstawiamy usługę przecinek Tesco Toning. Oferujemy wzorową jakość wykończenia. Najlepsze materiały, robotnych pracowników. W zespole jest Mietek Żol. Promocja przecinek jeśli dopłacisz 10 tysięcy dolarów, to wybijemy ci szyby. Cena to 100 tysięcy złotych za jeden samochód. To już koniec prezentacji tego chojowego sklepu. Zapraszamy ponownie, jeśli w ogóle do nas przyjdziecie. Ale dopa, kogo to interesuje.